W dniach od dwunastego do trzynastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyły się obchody stulecia Polskiego Związku Łowieckiego Hubertus dwa tysiące dwadzieścia trzy powiatu przasnyskiego. Uroczystości zorganizowały koła łowieckie posiadające tereny łowieckie na ziemi przasnyskiej. Koło łowieckie Bażant Modlin, Koło łowieckie Bażant, Koło łowieckie Echo-Wielbark, Koło łowieckie Gronostaj, Koło łowieckie Jarząbek, Koło łowieckie Jednorożec, Koło łowieckie Jeleń, Koło łowieckie Kos, Koło łowieckie Las-Przasnysz, Koło łowieckie Oczeret, Koło łowieckie Odyniec Nieporęt, Koło łowieckie Wesoła, Koło łowieckie Zajęczy Trop. Obchody rozpoczęły się uroczystą mszą świętą w parafii pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Węgrze, odprawioną ku czci świętego Huberta, patrona myśliwych dla kół łowieckich z powiatu przasnyskiego. W kościele tym rokrocznie odbywają się uroczystości hubertowskie. Na mszy świętej stawiło się dziesięć pocztów sztandarowych. Sztandar koła łowieckiego jest wyrazem więzi braci myśliwskiej, a także uzewnętrznieniem szczytnych wartości i celów polskiego łowiectwa. Ich obecność zawsze podnosi rangę wydarzenia. Po mszy uroczystości przeniosły się do zajazdu Sebory. Odbyła się tam część oficjalna, podczas której wręczono odznaczenia łowieckie, a także wygłoszono okolicznościowe przemówienia. Uhonorowano trzy poczty sztandarowe kół łowieckich złotym medalem zasługi. Koło łowieckie Las w Przasnyszu, Koło łowieckie Bażant w Przasnyszu, Koło łowieckie Zajęczy Trop. Następnie odznaczono myśliwych. Jednego złotym medalem zasługi łowieckiej, sześciu kolegów srebrnym oraz jedenastu brązowym. Medale nadaje kapituła odznaczeń łowieckich, która przyznaje odznaczenia za osiągnięcia w gospodarce łowieckiej, ochronie środowiska, prace naukowe, dorobek literacki i publicystyczny, osiągnięcia w sztuce o tematyce łowieckiej, popularyzację wiedzy, tradycji i kultury łowieckiej oraz walkę z kłusownictwem. Pod koniec uroczystości zaproszeni goście otrzymali specjalnie wybity na tę okoliczność medal pamiątkowy na stulecie P Z Ł. Oficjalne obchody stulecia Polskiego Związku Łowieckiego Hubertus dwa tysiące dwadzieścia trzy powiatu przasnyskiego zakończyły się przy dźwiękach marsza Świętego Huberta. Następnego dnia odbył się uroczysty bal myśliwski.
To były dwa dni pełne emocji, ciekawych spotkań i rozmów, a to wszystko dzięki naszym organizatorom oraz gościom. Życzymy wszystkim myśliwym i sympatykom łowiectwa kolejnych wspaniałych stu lat. Niech bór nam wszystkim darzy.